Co tu robi butla z gazem? Nie mam pojęcia, czemu ona tam się zespawnowała. W każdym razie ja wjeżdżam na ring. Zobaczymy. Jest kilka rund, jeśli wygram, moi drodzy, to dostanę dwadzieścia koła. Fajnie by było. Ale najpierw trzeba wygrać. Dobra, trzymajcie kciuki za mnie w takim razie. Pyk. Runda pierwsza, walka, okej. Czyżby to był Lamar? Lamar Davis. <gasps> Jak mi zasadził, co jest, kurde, ja się muszę naprawdę, moi drodzy, spiąć, bo już mam pół H P na pierwszej rundzie, a tych rund chyba jest sześć, albo z tego co pamiętam. Także nie będzie łatwo. Okej, co teraz? Udało mi się pokonać Lamara. E, przejdź do rogu, aby następnego oponenta tutaj zespawnować. Co jest, kurde? Niko Bellic! Niko Bellic chce dostać od Franklina? Nie ma sprawy. Dwóch protagonistów, moi drodzy. G T A cztery kontra G T A pięć. Wow! Ale mu zasadził Franklin. Dobra, w takim razie dwie osoby pokonane. Patrzcie, jak nas dopingują tutaj ludzie, nie? Ilu tu ludzi przyszło, moi drodzy, to oglądać. To już są poważne zawody. Stawka dwadzieścia tysięcy dolców, ale trzeba wszystkich zlać. To ja jak na razie, moi drodzy, o! Nie daję dojść do głosu żadnemu oponentowi. To jest dobry znak. No ale Lamar mi tak pół H P zabrał na pierwszej rundzie, nie? Dobra, czwarta runda. Chodź tu, gościu. Kurde, o! O! Na pierwszej osobie to jest błąd. To jest błąd, żeby walczyć na pierwszej osobie. Nie mogę. Mu- Muszę się, moi drodzy, postarać, naprawdę. I pamiętać, żeby robić uniki, bo ja o tym zapominam. Dobra, kolejny przeciwnik padł. Zobaczcie, jaka sterta pokonanych przeciwników, ale to jeszcze nie jest koniec, bo jeszcze, moi drodzy, zostało nam na pewno kilku do pokonania. O! Jaki fart! Co jest? Czemu mi nie łączy, moi drodzy? What? Kurde, przez przypadek prawie straciłem, moi drodzy, panowanie nad Franklinem. W sensie straciłem, tak czy siak, ale przynajmniej nie padłem. Mam połowę H P, regeneruje mi się teraz, więc ja chwilę poczekam. No kto mi zabroni chwilę poczekać, prawda? Dobra, chodź, gościu. Lecimy w takim razie. Szósty przeciwnik, moi drodzy, którego musimy sklepać w tym momencie. czterysta pięćdziesiąt tysięcy dolarów na naszym koncie, z tego co widzę. Okej, oberwał, ale dostał w twarz. Franklin jest mocarz, nie? Siódma runda. Jaki dziadek ty. Ale oni w ogóle nie są przystosowani. Ja myślałem, że oni będą poubierani tak jak, moi drodzy, Franklin w tym momencie. No ale nie, dobra, klepiemy, klepiemy, no. Nie możemy dać im dojść do głosu. Ja naprawdę, moi drodzy, tryharduję w tym momencie i bardziej niż na widowisku zależy mi na tym, żeby po prostu wygrać te dwadzieścia tysięcy dolarów, więc kurde, klepię wszystkich. Okej, ósma runda. A! Myślałem, że to koniec, bo zebrał Franklin kasę, a tu się okazało, że ten gość jeszcze żyje, no dobra. Final round, okej. Runda finałowa. Tego gościa kojarzę. Kto to jest? Dajcie znać w komentarzach, bo na pewno wiecie. Okej, no to tutaj już można zrobić trochę show. Tutaj można, moi drodzy, fajnie się pobić. Czy Franklin zdobędzie za moment dwadzieścia tysięcy dolców? Na to wygląda! Oh my god. Panie Clinton, coś pan tu ogarnął. Przy takiej publiczności, moi drodzy. Coś pięknego. Franklin musiał się wyżyć chyba po tym rozstaniu ze Stacy, wiecie, po tym, po tej stracie prawka. I to była idealna okazja do tego, żeby to zrobić. I pokazać, kto tu rządzi. Także teraz wszyscy zaciskacie kciuki i oglądacie.
Panie i panowie, zaczynamy! Te osoby, które były na live, wiedzą, że walka odbywa się w U F C. Tworzyliśmy na live postać Franklina i wreszcie przyszedł czas na to, żeby rozpocząć ten pojedynek. Wchodzi nasz oponent, Krzysztof Jotko, wybrany przez was. Obejrzymy sobie, moi drodzy, to wszystko i mnie tak serduchowali, że masakra. Bardzo silne kopnięcia, wygrane walki, dziewiętnaście, zobaczcie, tylko cztery walki przegrał Krzysztof. Jest naprawdę mocny.
This guy has the ability to take shots that would put other fighters out, absorb the punishment, and just machine back to the brink of defeat.
Zresztą komentatorzy tutaj o tym mówią, nie? Że gość niesamowicie mocno, moi drodzy, uderza, niesamowicie mocno walczy w stójce, czyli będziemy mieli naprawdę ciężkiego oponenta dzisiaj, nie? Dobra. I teraz. Mówiliście, żeby Franklin wchodził przy Hot sixteen. Lepiej, moi drodzy, żeby wchodził przy jakiejś losowej muzyczce, którą wybrał sobie on, Franklin Clinton, moi drodzy.
Well, Joe Rogan, this is as accomplished a kickboxer as has made the walk to the U F C Octagon, and we've seen in the last several years.
Miejsce urodzenia Los Santos, nie Los Angeles.
I'm excited to see his kickboxing skills on display in this particular matchup.
O kurde.
Really a nice arsenal of kicks.
<laughs> Ale to wygląda.
He'll attack that lead leg beautifully, not to mention the solid punching technique that he brings to the table.
Wykorzystuje szybkość, patrzcie, dobra siła uderzeń, stójkowicz.
This man is a danger for anyone in his striking range.
Jakieś informacje o nas są tutaj, nie? O kurde.
When that octagon door closes, we're expecting fireworks.
Ale się stresuję, moi drodzy, nawet nie wiem, co powiedzieć. Po prostu słuchajcie i patrzcie, co się w tym momencie dzieje, nie?
This guy has incredible stamina and ridiculous cardio. If his opponent can't slow him down, he is not gonna be able to keep up with him.
Ale jaja. <laughs> Pan Clinton już na ringu. Ale stres.
Our tale of the tape for this, our main event of our height and reach.
Ale stres. O kurde. Dwa lata młodszy nasz oponent. Reszta, moi drodzy, bardzo podobna, jeśli chodzi o statystyki, więc no będzie na pewno ciekawie.
All right, now to get us started with the introductions, here's Bruce Buffer.
Ladies and gentlemen, this is the main event of the evening.
Okej.
And when the action begins, our referee in charge of the octagon is
Okej. Czyżby to był nasz coach? Boże, tre-, nie trener, sędzia, tak jest.
And now, this is the moment U F C fans around the world have been waiting for. It's time! Five rounds in the U F C middleweight division.
<laughs> Ale to będzie dobre.
Introducing first, fighting out of the blue corner,
Krzysztof, dziewiętnaście zwycięstw.
Chris Jotko.
Chris Jotko.
Now introducing his opponent,
I jego oponent, debiutant, kickboxer, Hercules.
this man is a kickboxer, Hercules.
Nie czyta Franklin Clinton, dlatego że daliśmy pseudo Hercules naszemu Franklinowi. <laughs> Haha. Słuchajcie instrukcji sędziego, jak najbardziej. Dobra.
This is a fight we have been looking
Huh, moi drodzy, po zwycięstwu, po milion dolców, nie będzie łatwo.
place.
Jedna, jedyna szansa.
Trzymam pada w ręce i rozpoczynamy. Chciałeś zbić pionę? Nie, nie, ja nie zbijam z tą pionę, gościu, dobra. Moi drodzy, musicie dać mi się skupić. Dobry, dobre uderzenie Franklina, pierwsze dobre uderzenie. Mamy cztery i pół minuty. O! Na to, żeby, moi drodzy, coś tutaj zdziałać, prawda? Poziom jest, że tak powiem, średnio zaawansowany, więc gość może mnie zaskoczyć w każdej chwili. Ja bardzo mało grałem w U F C trzy, więc łatwo nie będzie. Clinton, proszę cię. Szanujmy, moi drodzy, kondycję. Spokojnie, mamy cztery i pół minuty. O shit, niedobre to było. Dobra obrona naszego przeciwnika, moi drodzy, Krzysztof Jotko nie daje za wygraną, no walczy z nowicjuszem, dla niego to też jest pojedynek, który musi wygrać, prawda? No ma gościa, który jeszcze się nie bił, ale Franklin wygląda dobrze, patrzcie, to ten movement, na którym pracowaliśmy tyle czasu, nie? Dobra.
He's looking for that left.
Chybił, o! Dobrze, muszę obijać mu głowę, ja przede... O, jak dostał, już krwawi gość. Dobra, ale spokojnie.
This is a this is a bit of a chess battle here.
Dawaj!
The combinations are flowing.
O kurde, ale teraz oberwał. Dobrze, ja muszę tak od czasu do czasu atakować. Franklin też już ma policzko trochę obite, moi drodzy. Spokojnie, Clinton. Słuchaj trenera, słuchaj co mówi trener. Ło!
And a nice one two.
Dobra, ale ja mam za krótkie, moi drodzy, w sensie nie potrafię tak szybko wyprowadzać ciosów, żeby go skończyć, wiecie. Ale łuk brwiowy rozbity. Ale ma kopniaki ten Franklin, to jest jakiś wrodzony talent normalny. My nie ćwiczyliśmy praktycznie kopniaków. Tak jak mówię, to są ko- kopniaki z Grove Street, nauczone na Grove Street jeszcze.
He's got him hurt here. Oh, look at this. Who saw
Ale aplauz, ty, mamy to! Dobra, ale trzeba uważać, bo kurde, tutaj jeden błąd. Przestanę trzymać gardę i jest koniec, nie? Ale te headkicki ma Franklin dobre, ja pierdzielę. Moi drodzy, jestem w totalnym szoku. Wiecie, nie chcę popełnić błędu, nie? Dlatego cały czas staram się... O!
Well, he's playing with fire here, Joe.
Uciekać gdzieś, też oberwałem w głowę.
He continues to be vulnerable to that jab by almost leaning into it right into his find a way to move those feet and ultimately get that head off of the center line.
Ajdź, to był błąd teraz. Kurde, obity jestem. Ręka Franklina nie wygląda zbyt ciekawie. Ups.
The cut on his face is getting nasty.
Prawa noga, kurde, jak mi krwawi prawa noga teraz, gościu, co jest?
Under three minutes remain in
Dobra, moi drodzy, ta, ta runda, jeśli nic się tutaj złego nie wydarzy, należy zdecydowanie do mnie. O kurde, dobra! Ale oberwałem teraz, ja pierdzielę, ja nie zadaję cios-, nie zadaję w ogóle ciosów. Przestałem zadawać ciosy! Ale ma tę głowę uszkodzoną. Kurde. Dobra, wiecie co? Ja nie będę tak dużo komentował, po prostu posłuchajcie walki, ja się też skupię na tym, żeby położyć Krzysztofa, nie? Już całkowicie.
Kick to the body by Joshua.
Ajdź. To nie był dobry pomysł. Wstawaj, wstawaj. Jezus! Ale było teraz niebezpiecznie, jakby tak, moi drodzy, poszedł do parteru ze mną, to leżę. Kurde. Jezus, na punkty nawet jakby wygrać, to by było świetnie. Ło! Ło! Lecisz! Czekaj, po-, podnieś się, podnieś się, podnieś się trochę. Franklin, ty nie umiesz, nie umiesz w ogóle parteru. Dawaj go, no łopie, ładuj go! Ładuj go po tej twarzy!
Strike takedown.
Kurde, gość jeszcze, moi drodzy, trzyma. Nie, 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 nie wstawaj, nie wstawaj, nie wstawaj. Tu gardy nie. No po prostu go muszę ładować. Zaraz przestanie trzymać. O, no. Dobra, wstajemy, wstajemy, bo jak on się odwróci zaraz. Ale oberwał. Ja pierdzielę, wiecie, ja wstałem dlatego, że, moi drodzy, jakby się odwrócił, to by udusił mnie po prostu. Jakieś duszenie by zastosował i nie miałbym szans. Ale ma bo... Mamy tę walkę, moi drodzy, pod kontrolą, ja pierdzielę! Minuta została, Franklin, zrób coś efektownego, gościu. Jeszcze jeden high kick. Ale ma obitą twarz nasz przeciwnik. Dobra, spokojnie, spokojnie. Kondycji mam zdecydowanie więcej niż on.
Leg kick is there.
O kurde, sierpy. Sierpy może nie, ale jestem zestresowany, dobra.
Continues to effectively employ that jab.
No.
We told you he had one of the best jabs in the game, putting it to great use here tonight.
No, proszę, proszę, czterdzieści sekund. Puść mnie. Uff. Ło! No teraz musisz! Musisz! Jest! <laughs> Woo! <laughs> O kurde, ależ pięknie.
Yeah, Joe, the finish comes courtesy of some outstanding ground and pound.
Patrzcie, co się wydarzyło, moi drodzy.
One thing to try to score when you have in a compromised position on the ground.
Kto wygrał tę walkę? Ha! Wow, ależ knockout. Przecież to jest coś fenomenalnego, no.
Exactly what he was trying to do here tonight.
Ależ poskładał Krzysztofa. Moi drodzy, szacun dla naszego rywala, bo naprawdę dzięki niemu ta walka wyglądała mega efektownie. No ale Franklin Clinton pokazał klasę, no pokazał taką klasę, że ja się szczerze mówiąc nie spodziewałem. Patrzcie to! Wow, na powtórce nawet ludzie jak zareagowali. Ręka w górze w geście triumfu i mamy to! <laughs> Ty, a to nie Mike, to jakiś inny typ. Proszę pana, trzeba, trzeba serio dopilnować porządku dzisiaj, bo ktoś tu się kręci ostatnio. Żeby jaj nie było. Panie i panowie, jesteście gotowi na walkę? Ja jestem, ale też jestem pełen obaw. Moi drodzy, żeby tutaj nie było wątpliwości, poziom trudności profesjonalny Franklin Clinton kontra Jan Błachowicz. Let's go! O mój Boże. Jaka taktyka na tę walkę? Już wszystko zaraz wam powiem, ale najpierw zobaczmy, jak wchodzą nasi zawodnicy. Clinton versus Błachowicz. No i mamy to, kolejna walka, moi drodzy. Oj, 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 cała arena ludzi. Wchodzi nasz oponent, który swoją drogą już dwudziestego szóstego września walczy w prawdziwym życiu w U F C o pas. Także szanuję i bardzo kibicuję. Z tego co wiem, Jan Błachowicz przegrane walki ma siedem, zobaczcie, wygranych dwadzieścia trzy, walki wygrane z rzędu cztery, o kurczę, czy będzie piąta? Bardzo możliwe. Ja, szczerze mówiąc, nie przygotowałem się do tej walki tak jak chciałem. Będę starał się dosyć defensywnie walczyć i czekać na swoją okazję. Są trzy rundy. Fajnie by było dotrwać te trzy rundy do końca bez oberwania. No prawda, tak, żeby nas wyłączyło. Żadnego nokautu tutaj być nie może. Wchodzi nasz Franklin Clinton.
Okej. Znowu nie ma zmienionej muzyczki, ale dobrze, to jest druga walka, to jest druga walka. Gość jest, moi drodzy, zdeterminowany. Zmieniłem też wzrost Franklinowi, bo miał sto osiemdziesiąt osiem tu ustalone, a ktoś z was w Wikipedii wyczytał, że Franklin ma sto osiemdziesiąt trzy, więc tyle, moi drodzy, że tak powiem, wielka nadzieja fanów, zobaczcie. Tyle teraz Franklin ma wzrostu, co w realu, w sensie ile Wikipedia podaje, więc proszę bardzo. Okej, ma świetne, o kurde. Ma świetne strzały i kopniaki i komentator mówi, że jeszcze takich nie widział po tej pierwszej walce. Więc to jest, to jest dobry znak, no ale kurde. Ech, łatwe to nie będzie. Jan Błachowicz tutaj ma trzydzieści cztery lata, chyba już ma trzydzieści siedem, o kurde. No zobaczcie, jest wyższy, cięższy, zasięg ma lepszy, no generalnie jesteśmy na straconej pozycji na samym starcie.
This fight is three rounds in the U F C middleweight division. Introducing first, fighting out of the blue corner. This man is a Muay Thai fighter holding a professional record of twenty-three wins, seven losses. He stands six feet weighing in at two hundred five pounds.
Reprezentuje Warsaw, Poland, proszę. <laughs>
Fighting out of Warsaw, Poland, Jan Blachowicz. And now introducing his opponent, fighting out of the red corner. This man is a kickboxer, making his professional debut here tonight. He stands six feet tall, weighing in at one hundred eighty-three pounds. Fighting out of Los Angeles, California, Hercules.
Hercules, wielka nadzieja fanów, moi drodzy. Herkules, nie zawieź tych ludzi, którzy tutaj przyszli dla ciebie. I oczywiście Dan Miragliotta. Nie zbijam piony, nie zbijam, ja od razu przechodzę do defensywy. Moi drodzy, mądrze. Przede wszystkim nie dać się do parteru sprowadzić Jankowi. O kurde, to jest profesjonalny poziom, ja tu... O, muszę uważać, Franklin, byczku. Nie możemy... O! Dobrze, ale te kopiaki mamy dosyć mocne. Ja też, moi drodzy, postaram się skupić na walce. Ciężko mi będzie cokolwiek mówić tutaj do was więcej i mądrze gadać, bo tak jak mówię, no, chcę przetrwać trzy rundy z Janem Błachowiczem. To proste nie będzie na pewno. Ale no, tak jak mówię, defensywny Franklin, na spokojnie jesteśmy w stanie kondycyjnie to ogarnąć. Kondycji wcale tak mało nie mamy, choć nie trenowaliśmy zbyt dużo, ale te rowerki z Emily nie tylko zrobiły swoje, moi drodzy. O kurde, dobra, nie, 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 muszę zacząć wyprowadzać cioch, coś, ciosy, bo ja totalnie, jak na razie jeszcze, moi drodzy, Błachowicza ani razu nie trafiłem. O! Dobry front kick, bardzo dobry. Nawet komentatorzy pochwalili, więc cieszę się bardzo. Obite oko Jana Błachowicza, kurde! Ale ma Franklin te kopniaki niesamowite, nie? Cyk, ale na spokojnie. Zanim, dobra, jakieś tutaj mam wskazówki, ale ja tego nie potrzebuję totalnie. Ile tam jest? trzy dwadzieścia. Byleby, tak jak mówię, nie do parteru. W parterze przegrywam walkę instant. Więc lepiej, moi drodzy, żeby grapplingu uniknąć. Ale zobaczymy, jak, jak Jan Błachowicz tutaj będzie podchodził do tej walki. Ale z dużym respektem oboje zawodników. Zresztą to widać, nie? O kurde. Że jednak gdzieś tam jest cały czas wyba- wybadanie siebie nawzajem. Nie wiedzą, czego się po sobie spodziewać. Ja się nie dziwię, że Jan Błachowicz jest tak ostrożny. Franklin, no wiadomo, dlatego, że po prostu czuje się słabszy. Ale teraz dobry fragment Franklina. Kurczę.
Jest całkiem nieźle, całkiem nieźle to wygląda, ale tak jak mówię, no muszę się trzymać na nogach. To jest przede wszystkim najważniejszy w tym momencie, najważniejsze zadanie dla Franklina na te pierwsze rundy. Nie mam pojęcia, kto tutaj w tej rundzie ma przewagę. Na razie, moi drodzy, tak jak mówię, lekko. O nie, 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 nie. Panie Janie Błachowiczu, proszę mnie puścić. Okej, dziękuję bardzo. Minuta pięćdziesiąt. Minuta pięćdziesiąt. Ja nie mogę tutaj... Kurczę, no nic się nowego nie nauczyłem, dlatego nie, nie jestem w stanie zaskoczyć Błachowicza jakimś nowym kopniakiem, oprócz na przykład zwykłą tubą taką, nie? Takim front kickiem, które Franklin ma naprawdę dobre.
Back to the well with the
Bardzo dobre ma te front kicki Franklin, no ale to wiecie, lata spędzone na Grove Street robią swoje. Minuta dwadzieścia jeden. Wow! Zamroczyło pana Jana Błachowicza, co jest? Co jest? Dobrze, Franklin, dobrze, na spokojnie, gościu. Ty nie musisz dzisiaj nikogo nokautować. Ty możesz na spokojnie tę walkę dociągnąć do końca, ale wiadomo, no, o czym ja mówię? Trzy rundy nam potrzebne. Nie wiem, ile nam czasu zostało. czterdzieści sekund. To jest do zrobienia. To jest serio do zrobienia. O, no, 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 żadnych tutaj, żadnego trzymania. Wow, ale bym mnie wywalił, widzieliście? Chwycił moją nogę, kurde, masakra. No! O tym mówię, dobra, dwadzieścia sekund, powinienem, do, powinienem to dotrzymać, ale tak jak mówię, to jest to, czego musimy uniknąć. dziesięć sekund, proszę. Dobra, utrzymam, utrzymam, ale kurczę, jakby tak w drugiej minucie mnie rzucił na matę, to jest koniec. Uff, dobra runda. Dobra runda w wykonaniu obydwu zawodników. Świetna runda, o, runda wygląda na wygraną. Jezus, to, to się nie dzieje. To się nie dzieje. Dobra, ja się muszę turbo skupić, bo jeszcze są dwie rundy. O, mamy replaya, moi drodzy. O kurde, zobaczcie, czyli jednak nasz cios tutaj pokazany, nie? I another. O kurde, w nogę, no i dobra. Rozpoczynamy, moi drodzy. Widać, że łuk brwiowy Jana Błachowicza uszkodzony. Franklin policzko standardowo. No i zaczynamy. Runda druga, moi drodzy, na spokojnie, cztery pięćdziesiąt mamy. Na dole pięknie teraz widać. Druga runda z, z trzech, nie? Tutaj nie walczymy do pięciu, tylko walczymy... O, te kopniaki są niesamowite w wykonaniu Franklina. To jest, moi drodzy, ja tu widzę naprawdę potencjał. Możliwe, że... No dobra, ja nie kraczę w sumie. O, chciał mnie chwycić. Jakby mnie chwycił, to jest koniec. Jezu, po tak dobrej walce Franklina. Naprawdę, co by nie powiedzieć Franklinowi? Wow! To trzeba przyznać, ja pierdziu, że gość walczy, zostawia serducho, mimo tego, że nie jest totalnie przygotowany do tej walki. To jednak zobaczcie, coś, coś tutaj naprawdę jest na rzeczy, że ten Franklin tymi kopniakami potrafi Błachowicza sprowadzić do parteru. To jest nieprawdopodobne, ale trzeba też uważać. O kurde, teraz dostałem kilka razy w twarz. Kurde, co jest Franklin? Co z twoją gardą, gościu? Trzymaj gardę.
Aha, bo strasznie, moi drodzy... O Boże święty, coś się dzieje niedobrego z naszym Franklinem teraz. Trzy minuty, moi drodzy, to jest jeszcze bardzo dużo czasu. Tu wszystko wydarzyć się może, a obity tułów i głowa Franklina Clintona. Bardzo niedobrze, bardzo niedobrze, ale trzeba zacząć odpowiadać jakoś. Franklin musi wprowadzić te dobre swoje kopniaki. To, z czego tutaj, moi drodzy, już zasłynął w tej walce.
Well, he has really picked up the pace here in round two. Much more aggressive than we saw in round one.
No ale to nie będzie proste. dwie czterdzieści, przetrwać i znowu uderzenie!
And now starting to find
Ależ ma front kicki Franklin. Nieprawdopodobne to jest. A widzieliście, statystyki ma zdecydowanie gorsze niż Błachowicz. Walczy na poziomie profesjonalnym. Coś w tym naszym Franklinie serio drzemie. Jakiś przyszły mistrz? No nie wiem, ale na razie trzeba po pokonać Błachowicza. Ja tutaj nie kraczę.
Really swung toward the fences with that hook, but misses.
Dwie minuty nam zostały. Cyk, aj, ale mis, kurde, niewiele brakło, dostałby w twarz. Podbródkowy, ależ ma też ten sierp. Naprawdę Błachowicz, moi drodzy, jest już w coraz gorszej kondycji. Franklin też zresztą nie wygląda zbyt dobrze. Ale Franklin wydaje się być tutaj pewniejszym, pewniejszym zawodnikiem. Minuta trzydzieści do końca i Błachowicz przechodzi do grapplingu. Oj, ja coś czuję, że to jest, moi drodzy, bardzo zły znak dla nas. Matko, nie, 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 nie. Nie mogę tutaj, ja totalnie Franklin nie ma grapplingu. Wszystkie pojedynki przegrywa. Jest bezradny Clinton w tym momencie. Matko, ja się, moi drodzy, naprawdę zaczynam stresować, bo układa sobie Janowicz tutaj. O mój Boże! Franklina! Muszę przez pięćdziesiąt sekund się bronić teraz. Cóż za emocjonująca walka. Ja pierdzielę, ale naprawdę, moi drodzy, czterdzieści sekund. Wytrzymaj, Franklin. Trzymaj tę gardę, gościu. Trzymaj tę gardę!
That ground and pound.
Oddaj mu od czasu do czasu, dobrze. O! Strasznie nas tucze Błachowicz, strasznie. trzydzieści sekund. Czy to...
Nice job stopping that ground.
Kibice buczą, kibice buczą. To jest to, o czym mówię.
Unbelievable.
Unbelievable. Ja też nie dowierzam.
He gets the T K O, and it is a result of large volume of strikes.
O!
Just
Ale szkoda. To nie dlatego, wiecie, że no, przegraliśmy, ale byliśmy lepsi.
finally.
Well, you know, I'm glad you brought this by the referee, because these guys do not get enough credit, and the
Musimy pracować nad grapplingiem. Nad walką, moi drodzy, w parterze.
themselves.
Zobaczcie, przełamał naszą obronę Franklin totalnie odcięty od świata. Nie wiadomo, co się z nim teraz dzieje. Czy gość się pozbiera, czy też nie.
So good call by the official.
No kurczę, zdobył serca fanów, mam nadzieję, że wasze również, bo moje też, no kurde, walczył dzielnie.
Put it all together near perfect execution, and he gets one of the bigger wins of his U F C career.
Ale no niestety, na Jana Błachowicza to za mało, niestety. Decyzja wiadomo jaka, a mieliśmy tą drugą rundę też wygraną, tak mi się wydaje. Jakby tak jeszcze wytrzymał te dwadzieścia sekund, byłaby szansa w trzeciej rundzie znokautować oczywiście Jana Błachowicza.